No to teraz o raku piersi. <laughs> Tutaj pani doktor wspomniała, że to jest najczęstszy nowotwór kobiet w Polsce i na świecie. I my mieliśmy przez całe lata, znaczy no może nie przez całe lata, ale był taki okres w Polsce, że po okresie wzrostu umieralności na raka płuca ten trend się odwrócił i mieliśmy do czynienia ze spadkiem umieralności na raka płuca, co wszystkich bardzo cieszyło. No i w pewnym momencie zaczęła się taka sytuacja, że ten trend, malejący trend zatrzymał się i co roku jakby był coraz wyższy wskaźnik umieralności. Początkowo to nie zwróciło naszej uwagi, dlatego że takie wahania jedno, dwu, trzyletnie się zdarzają i to nie jest nic nadzwyczajnego. Natomiast w momencie, kiedy taki trend trwa już dłużej, no to należy się zastanowić nad tym, jaka jest tego przyczyna. W pierwszą publikacją, w której zwrócono uwagę na to zjawisko, był raport Państwowego Zakładu Higieny, gdzie PZH wydaje co roku taki, może nie co roku, może co kilka lat. I oni po raz pierwszy w swoim raporcie zwrócili na to uwagę. No i zaczęliśmy się temu bardziej przyglądać. Ale chciałam zacząć od innej kwestii, mianowicie od tego, jak się zmieniało przeciętne trwanie życia w Polsce w latach 1950-1920. Widzicie Państwo, że no, mamy tutaj taką klasyczną, no w zasadzie we wszystkich grupach wieku, taki klasyczny przebieg tych trendów. Eliminację chorób przewlekłych, przepraszam, chorób zakaźnych, w związku z tym wydłużenie przeciętnego trwania życia. Tutaj mieliśmy taką zapaść lat 80., kiedy w ogóle zdrowie w Polsce miało niespecjalnie się dobrze. I potem mieliśmy taki, po 90 roku nastąpił spadek umieralności z powodu chorób układu krążenia i to się błyskawicznie przełożyło na rosnący trend przeciętnego trwania życia w Polsce. To załamanie na końcu to jest oczywiście rok 2020, czyli wejście COVID-u do polskiej populacji. No i jak Państwo widzicie, te trendy były prawie identyczne u mężczyzn i u kobiet. Tutaj w nawiasach jest pokazana zmiana długości przeciętnego trwania życia mężczyzn i kobiet w poszczególnych grupach wiekowych w stosunku do najwyższej wartości obserwowanej w latach 2000. No i tu przepraszam za jakość tego slajdu, ale ta zmiana nastąpiła w całej Unii Europejskiej. W Polsce o jeden, Tu chyba jest Polska, o 1,4 roku, tak przynajmniej jest na stronie Unii Europejskiej. Tylko w trzech krajach nie doszło do spadku przeciętnego trwania życia w wyniku epidemii COVID. To były Dania, Finlandia i Norwegia. W Szwecji też nastąpił spadek przeciętnego trwania życia, długości przeciętnego trwania życia, chociaż stosunkowo niski, tutaj nie widzicie Państwo, musicie mi uwierzyć na słowo, o 0,8 roku. No tak czy owak w całej Europie, z wyjątkiem krajów skandynawskich, gdzie poza restrykcjami była odpowiednio przygotowana ochrona zdrowia. W Szwecji restrykcji nie wprowadzono, w związku z tym mimo podobnego poziomu ochrony zdrowia nastąpił spadek oczekiwanej długości życia. I już teraz chciałabym przejść do raka piersi. Ten wstęp dotyczący takich ogólnych trendów umieralności i przeciętnego trwania życia wydaje mi się o tyle ważny, że to będzie miało wpływ na dalszy przebieg tych trendów, które teraz pokazuję. I tutaj umieralność na raka piersi, jak Państwo widzicie, spada we wszystkich krajach europejskich. Ja tu celowo wybrałam takie kraje bliskie nam w sensie rozwoju społeczno-gospodarczego. I jedynie w Polsce od 2010 roku obserwujemy taki niekorzystny trend. Ten trend, proszę zwrócić uwagę, jest inny, jeśli weźmiemy młode kobiety do 50 roku życia i kobiety po menopauzie. Kobiety do 50 roku życia, tutaj nie mamy tendencji rosnącej. Tutaj mamy w zasadzie zatrzymanie tej tendencji malejącej, ale ono jest też w innych krajach, prawda? Tutaj widzimy, że na przykład w Czechach jest taka sama sytuacja. Ogólnie wydaje się, że to nie jest nic, co by przeczyło temu długotrwałemu spadkowi umieralności. Ale już u kobiet po 50 roku życia, no Polska jest chyba jedynym krajem, w którym nastąpił wzrost umieralności. Czyli to dotyczy nie młodych kobiet, tylko starszych kobiet. I teraz u kobiet w tych latach 2010-2018 umieralność z powodu raka piersi w Polsce wzrosła o 10%. No to jest strasznie dużo. W ciągu 8 lat o 10%. To tak się zmienia umieralność, jak są epidemie, prawda? I teraz <clears throat> spójrzcie Państwo, jak to wygląda w grupach wiekowych. Tu są kobiety do 64 roku życia, a tu są po 65 roku życia. Ja to podzieliłam celowo w ten sposób, bo w tych grupach wiekowych mamy do czynienia albo z trwałym spadkiem nadal, albo ze stabilizacją umieralności. Natomiast w starszych grupach wieku, no proszę zobaczyć, co tu się dzieje. Te starsze kobiety mrą jak muchy. Ja Nie wiem, nie potrafię tego wytłumaczyć. Ja na końcu Państwu, tytuł wykładu, jaki został mi zadany, to jest dlaczego. Ja nie wiem dlaczego. Ja na końcu postawię pewne hipotezy, ale ja tylko chciałabym Państwu przedstawić sytuację. Także wracając do tego, we wszystkich tych grupach wieku powyżej 65 roku życia mamy do czynienia z mniejszym lub większym wzrostem umieralności. Tutaj chciałam to samo, pokazuję w zależności od roczników urodzeniowych, tak? Tu mamy roczniki urodzeniowe na tej osi, no i, a tu mamy grupy wieku, tak? Czyli im kobieta się później urodziła, tym ma wyższą umieralność z powodu raka piersi. No coś zdumiewającego w dzisiejszym świecie, prawda? Wydawałoby się, że osoby urodzone w latach wcześniejszych, nawet w XIX wieku, no powinny mieć inną umieralność niż dziś, kiedy mamy zupełnie inny sposób leczenia. No i tu znowu fatalna ta, ale to też chciałam pokazać tak, że tutaj są takie join pointy, o dziękuję bardzo, tak zwane join pointy zrobione, czyli policzone statystycznie wartości przyrostu rocznego. I spójrzmy tylko na ten ostatni okres. Tutaj dla tej najmłodszej grupy 20-44 lata nie ma zmiany, jest nieistotna statystycznie. W grupie wieku 45-64 lata, uwaga, to jest ta grupa, która korzystała z badań przesiewowych, a jeśli nawet nie korzystała z badań przesiewowych, to może dotarła do tej grupy informacja, że powinny te kobiety sobie robić badania mammograficzne. No i uwaga tutaj, najstarsza grupa wiekowa, tutaj mamy wzrost od ponad 3%, tak? Czy pan widzi tam wartość? Nie widzi pan dokładnie, no dobrze, ale wydaje mi się, z tego co pamiętam, że to jest około 3%. No po prostu zdumiewające i tragiczne, tak? Kobiety po 65 roku życia nagle zaczynają z niewiadomych powodów bardzo szybko umierać. No to jest jakby powtórzenie tego. Tu jeszcze chciałam pokazać Państwu, a pan włączył mi tą prezentację, którą pan dostał, ale dobra, to nieistotne. Dobrze, nieważne. To jest, proszę Państwa, liczba utraconych lat życia standaryzowana na 100 tysięcy populacji, tak? I co my tutaj mamy? Że od 2010, znaczy tak, tutaj mamy według wykształcenia i mamy tak, wykształcenie podstawowe, średnie i wyższe. Proszę zobaczyć, że nawet te kobiety z wyższym wykształceniem tracą więcej lat życia niż przedtem. I to samo zjawisko jest widoczne w miastach. Znowu mamy tutaj wzrost, nawet wcześniejszy niż od 2010 roku, utraty lat życia u kobiet z chorobą nowotworową piersi. No i teraz moje hipotezy. Ja ich nie potrafię zweryfikować, ale one są takie. Po pierwsze, Te kobiety mają gorsze rokowanie ze względu na choroby współistniejące. Pani doktor może <laughs> skomentować. Po drugie, kobietom po 65 roku życia lekarze oferują gorsze leczenie. Tego nie wiem, tak? To jest hipoteza. Po trzecie, NFZ gorzej finansuje starsze kobiety. Nie. No super, to z tego się cieszę. <clears throat> Kolejna hipoteza jest taka, że ta grupa kobiet nie brała udziału w ogóle nigdy w badaniach przesiewowych. Ale tu mamy kolejną rzecz, którą Państwu też słabo widać, za to przepraszam, ale zaraz o tym powiem. Takie samo zjawisko widzimy w raku trzonu macicy i w raku gruczołu krokowego. Dokładnie takie samo, że po okresie spadku umieralności od mniej więcej kilku, 8-10 lat w tych najstarszych grupach wiekowych następuje wzrost umieralności na raka trzonu macicy i raka gruczołu krokowego. No i ostatnia hipoteza, że ta grupa wiekowa jest gorzej wykształcona. Jak ja kończyłam studia, to było 8% osób z wyższym wykształceniem. W tej chwili, sprawdzałam dzisiaj na stronie GUS-u, jest 44% osób z wyższym wykształceniem. Być może, że to też ma znaczenie. Dziękuję.